Hej, z tej strony Marek Senecelka.
I Agator.
I w tym odcinku ho, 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 ta przesyłka czeka od stycznia, czy tam grudnia.
Oj tak.
Jest z kilku sklepów, już nawet nie pamiętam, bo już wrzuciłem faktury. Jest to około trzydziestu komiksów, które brakowało mi w kolekcji z dwa tysiące osiemnastego roku. Ja wam pokażę karton, on waży pierdyliard kilogramów.
Dlatego zamieniliśmy się miejscami.
No to zamieniliśmy się miejscami.
Żebym ja nie dźwigała.
On jest tak w trzy czwartych wypchany komiksami.
Jest konkretnie.
I naprawdę waży sporo. Tego długo nie trzymam. Eee, także to będzie trochę nietypowe ukazanie wam tego, co tam jest w zawartości, ponieważ zresztą opowiemy o tym. Zapraszamy do stołu.
Zapraszamy do stołu.
Także to znajduje się w kartonie. Taka górka półmetrowa. Eee, zaraz policzymy i powiemy, co jest. Jeżeli chcecie, żeby którykolwiek z wam z tych komiksów przedstawić bliżej, no tak jak zazwyczaj przewijam je po kolei, napiszcie w komentarzu, to co zrobię. I mamy tak. Deadpool Classic, tom piąty. Deadpool Classic, tom czwarty. Tajne, tajne wojny Deadpoola. Eee, The Superior Spider-Man, siódmy tom. Tajne wojny. Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, drugi tom. Preludium do Spider-Versum, drugi tom. Amazing Spider-Mana. Deadpoola, Axis, ósmy tom. Hawkeye kontra Deadpool. Strażnicy Galaktyki, szósty tom. Wojna domowa, Tajne wojny. Tajne wojny, Torowie. Jesteś też ty. <laughs> Amazing Spider-Man, Spider-Versum, trzeci tom. Komiksy Star Wars, czwarty w dwa tysiące osiemnastym, trzeci w dwa tysiące osiemnastym, piąty w dwa tysiące osiemnastym, pierwszy w dwa tysiące osiemnastym, szósty w dwa tysiące osiemnastym, The Superior Spider-Man, szósty tom. The Superior Spider-Man, piąty tom. Deadpool, dziewiąty tom. All New X-Men, pierwszy tom. Spider-Man dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć, pierwszy tom. Tajne wojny Amazing Spider-Man, odnowić śluby. All New X-Men, Zagubieni, trzeci tom. All New X-Men, tak inni, czwarty tom. All New X-Men, piąty tom. Superior Spider-Man, pierwszy tom. Superior Spider-Man, drugi tom.
Superior Spider-Man, trzeci tom. Superior Spider-Man, czwarty tom. Amazing Spider-Man, czwarty tom. Drugi na, osiem, na, na dwa tysiące osiemnasty rok komiks Star Wars. E, Szczęście Parkera, Amazing Spider-Man, pierwszy tom. Deadpool, dziesiąty tom. All New X-Men, drugi tom. All New X-Men, siódmy tom. I All New X-Men, szósty tom. Bożeż ty mój, ile tego było? Sporo.
Będziesz miał co czytać na urlopie.
Jak będę montował na urlopie, to co teraz kręcimy. <laughs> Ale tak, prawda. Jest tego trochę. Eee, także, jeżeli chcecie, żebym któryś komiks pokazał wam bliżej, napiszcie proszę.
Żegnamy się z wami. Do zobaczenia.
Na razie. Możecie